Witajcie, w naszej kuchni królować dziś będą francuskie sery. Pokażę Wam wersję wytrawną tarta tatin z warzywami. Wyjątkowym gościem ze mną dziś Kamila Kalińczak, czyli
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
facetka od polskiego.
Tak, faktycznie taki przydomek nadała mi młodzież skupiona wokół mojego profilu na Instagramie i tak już zostało.
Ale przede wszystkim jesteś osobowością telewizyjną, radiową. Twój głos jest e, jednym z najbardziej rozpoznawalnych w naszym kraju.
Nie no, to bardzo miłe, co mówisz, ale wydaje mi się, że aż tak to nie. <laughs>
Tak sobie myślałam, że będziesz teraz analizowała każde słowo, które źle wypowiem. E, wiesz, po prostu taki wewnętrzny lęk, a ty jesteś po prostu równa babka.
Nie, no to wspaniale, bo tak, ty się boisz, że ja będę słuchać tego, jak ty mówisz i sobie w głowie notować, a ja się boję, bo ja nie rozróżniam kalarepy od ziemniaka. Wiem, że mamy te dwa warzywa, to są warzywa, no, dwa, te dwa warzywa w przepisie, więc jest jeden jeden, myślę.
Tak.
Spokojnie damy sobie radę.
<laughs> Także dzisiaj zapowiada się niezwykle ciekawy odcinek.
<laughs> Mam nadzieję.
Zapraszamy do kuchni. Ten przepis jest ekstremalnie prosty, w przeciwieństwie do języka polskiego.
Mhm. Mhm. No, jeden z najtrudniejszych języków na świecie do nauczenia się.
Nie dla...
Zawsze jest w pierwszej piątce, pierwszej dziesiątce, więc faktycznie coś w tym jest, coś w tym jest, no.
Tak? Ten przepis jest inny, ale też y, fajnie odsyła do twojej przygody y, z Francją, bo teraz jesteś we Francji.
Teraz jestem we Francji, kiedy, kiedy ten odcinek jest emitowany, pokazywany Państwu po raz pierwszy. Ja faktycznie jestem we Francji i spędzam tam miesiąc.
Ja będę cię prosiła, abyś y, po prostu ziemniaczki y, tak sobie na mandolince pokroiła.
Dobrze. Moje ulubione warzywo.
Ziemniaki?
Tak, wiesz co, ja kocham to, uważam, że to jest najbardziej przydatne warzywo na świecie. Pomyśl, ile, na ile sposobów można je przygotować. Możesz zrobić frytki, możesz zrobić pire ziemniaczane, możesz gotowane, możesz zapiec w piekarniku.
Ja jestem ogromną fanką y, tej bulwy.
No.
Y, teraz o tobie, czas dla ciebie.
Czas dla mnie.
Tak, y, uwielbiam twój profil na Instagramie, bo jest niesamowicie wartościowy.
Bardzo mi miło. O, tak.
O E. Skąd to się wzięło?
W każdy wtorek i czwartek robimy quizy na Instagramie faktycznie. Nazwałam sobie te quizy, ten cykl quizów O E. I to są takie quizy o poprawności językowej. I pierwszy odcinek to w ogóle nagrałam chyba już ze trzy lata, dwa i pół roku temu. I O E powstało z brzydkiej emocji, jaką jest frustracja. Nie wiem, czy psychologowie by się zgodzili, że można tak mówić o emocji jakiejkolwiek brzydka, no ale w każdym razie mnie bardzo frustrowało to, że wszyscy piszą we wpisach na tym Instagramie na co dzień i nikt nie wie, jak to napisać. A to są trzy słowa. Na co dzień.
Na co dzień.
No.
<laughs>
I wiesz, i w ogóle tak wyglądał ten pierwszy mój filmik, gdzie ja taka sfrustrowana krzyczę niemalże do tego telefonu, że to są trzy słowa na co dzień. I ja tu będę teraz robić wtedy jeszcze nie quizy, bo nie było tej formatki quizowej, tylko robiliśmy to w formie ankiety. Ale właśnie zaczęłam tłumaczyć różnego rodzaju zawiłości językowe. No i powstał z tego faktycznie cykl. Dzisiaj już ten cykl ma trzy lata i ma się dobrze. Powstała też gra planszowa O E na bazie właśnie tych quizów.
Tak!
No i powiem ci, że sprawia mi to ogromną radość i przyjemność i no, O E naprawdę odmieniło moje życie.
Ja się zajmę przygotowaniem spodu, a ciebie poproszę o pokrojenie jeszcze batata.
Dobrze.
Tyle już starczy nam tych plasterków. Czy są jakieś błędy w języku polskim stricte związane z gotowaniem, które możemy popełnić? Ja na przykład stale popełniam błąd, mówiąc te ciasto, a powinno być to ciasto.
No.
Przepraszam was, moi obserwatorzy. <laughs>
<laughs> Poprawiają cię państwo?
Oczywiście, że mnie poprawia.
No, no, no. Kiedyś zrobiłam taki odcinek włoski O E z wymową nazw potraw włoskich i tam jest dużo ciekawostek. No wiadomo, no to nie jest nasz język, jeżeli ktoś zna włoski, no to oczywiście wspaniale, ale tu są różne ciekawe rzeczy. Przypuszczam, że w przypadku kuchni francuskiej e, też mogłoby się coś pojawić. Albo na przykład kawa. No, kto chociaż raz nie powiedział w życiu espresso, prawda? No niech pierwszy rzuci kamieniem.
Tak.
No więc takie rzeczy się zdarzają.
Ja, mam, ja miałam taki jeden błąd, który, wiesz, jest cały czas ze mną, e, może nie błąd, przejęzyczenie.
Mhm, mhm.
Bo też tak bywa w telewizji, że my się możemy przejęzyczyć i w paśmie śniadaniowym po prostu ugotowałam, zgadnijcie co?
No.
Szpaghetti. <laughs>
Naprawdę? <laughs> Wspaniałe.
Ale wiesz, wymawiałam też szpaghetti, a miałam już tutaj z głowy, co ty mówisz, dlaczego ty tak mówisz? I to właśnie cały czas y, chyba to jest to połączenie tych nerwów z tą mową, z, z przeponą, z wszystkim, więc naprawdę dajmy sobie też przyzwolenie na...
Oczywiście, że tak. Zdajmy sobie przyzwolenie, a poza tym, wiesz, jeżeli jesteś na żywo znowu, jeżeli skupiasz się na zawartości merytorycznej, to takie podstawowe rzeczy mają prawo ci uciec, bo ten mózg się skupia na czymś innym.
Y, przeszłaś teraz do świata online'owego.
Mhm.
Y, jak się w tym środowisku odnajdujesz?
Ono jest właśnie tylko trochę wirtualne, bo ja wiem, że państwo w dużej mierze znają mnie z Instagrama, ale prawda jest taka, że ja przede wszystkim jestem przedsiębiorczynią. Ja jestem, założyłam firmę szkoleniową i szkolę po prostu z wystąpień publicznych, prowadzę różnego rodzaju gale, konferencje, jestem też lektorką, użyczam głosu, więc tak naprawdę wciąż przede wszystkim czuję się dziennikarką. Okej, czuję się też twórczynią, bo nie do końca czuję się w roli influencerki, to jednak źle konotuję, niestety. Czuję się bardziej twórczynią internetową przez to, że jednak no, w każdy wtorek i czwartek muszę wyprodukować odcinek merytoryczny o poprawności językowej, no więc czytam te słowniki w każdy <laughs> poniedziałek i środę. Albo szukam tych, no, czy błędów, czy jakichś właśnie form poprawnościowych. To jest coś zupełnie innego niż to, czego doświadczałam do tej pory, bo jednak do tej pory po prostu od poniedziałku do piątku czyta, czytałam Państwu wiadomości. A teraz zobacz, jest poniedziałek, a ja przyjechałam do ciebie zrobić to coś właśnie.
Super. Ja cię bardzo proszę, układajmy warzywa po prostu naprzemiennie.
<laughs> Dobrze, naprzemiennie.
Możecie używać dowolnych warzyw, może to być też cukinia. Ja używam dzisiaj nieco twardszych warzyw. Zapiekanka będzie nieco dłużej w piekarniku. Nastawiłam już go na temperaturę dwustu stopni. Często, wiesz co? Mówimy, daję na przykład dziesięć gram.
Z gramem faktycznie jest tak jak z innymi przedrostkami wielokrotności. Na przykład wiele osób mówi mega, ale mega, a mega znaczy milion.
No i możesz powiedzieć megawat, no to znaczy milion watów, po prostu, pamiętamy to z fizyki. Albo na przykład przedrostkiem wielokrotności jest kilo, więc mamy kilogram, kilometr, kilo znaczy tysiąc. No i tak samo mm, z gramem, no tylko że wiesz, z drugiej strony to oczywiście są formy wzorcowe. E, natomiast podstawowa funkcja języka <laughs> to jest taka, żebyśmy się skomunikowali. Jeżeli się rozumiemy, to na końcu wszystko jest okej gdzieś tam, więc można powiedzieć na bazarku, poproszę kilo ziemniaków. Pani zrozumie, my wiemy, o co chodzi, więc naprawdę nic strasznego się nie dzieje, jeżeli tak powiemy.
Teraz francuskie sery.
Mhm. O, wspaniale, tak, uwielbiam.
Lubisz sery? Tak? No to kroimy sery i e, przełożymy nimi e, naszą zapiekankę, a ja dodatkowo e, zaraz roztopię masło, no bo Francja, no to masło, masło z rozmarynem i zaraz polejemy nim nasze warzywa.
Dobrze. Tak, bagietki, gluten. Dobrze, jakbyś chciała, żebym to pokroiła w plastry po prostu?
A dowolnie, wiesz, to jest tak jak, ja uważam, że kuchnia powinna być tak samo jak język, poniekąd dowolna.
A, okej, dobrze. O, okej.
Musimy znać pewne zasady, ale to nam, to nam ma sprawiać przyjemność i mamy się dogadać.
Mhm. Dobrze.
<laughs> Kamila teraz kroi ser pawe lekko słony, śmietankowy. Idealnie będzie nasycał wszystkie warzywa. Kolejnym serem będzie Tomme de Montagne. Zobaczcie, jaki fantastyczny przyrost pleśni. Zaraz rozkroimy go w środku i zobaczycie jego kolor, piękna kość słoniowa.
To ja go rozkroję.
Zobacz.
Mhm. I jeszcze proszę bardzo, jakie ma dziury. A do tego jeszcze taka bagietka biała.
E... O, to teraz we Francji na pewno się zajadasz, siedząc sobie w jakimś bistro.
No.
<laughs> Do masła dodaję rozmaryn. Czekam, aż wszystko się rozpuści i zaraz nim poleję warzywa. Dodatkowo musimy je e, opruszyć solą. Warzywa lubią sól, a sól potęguje smak. Odsyłam Was do przepisu Karola na mini zapiekanki z trzema serami. Ostatnio lubię zadawać gościom pytanie, prosić ich, o, prosić gości o to, aby zadali pytanie naszym obserwatorom.
Mhm.
O co by się zapytała?
Hmm. No to cóż, Francja, Paryż w ogóle to jest takie miejsce, które mm, ma multum różnego rodzaju atrakcji. Można tam spędzić no, miesiąc w bardzo ciekawy sposób. Zastanawiam się, jaką atrakcję państwo najchętniej by zobaczyli, spędzając tam na przykład weekend, przy założeniu, że wyłączamy wieżę Eiffla. No bo to wiadomo, że wieża Eiffla jest taka, że...
Tak. A ja jeszcze dodam, co byście zjedli w tym miejscu.
O!
O! <laughs> Okej. Masło już cudownie pachnie. I teraz tym masłem podlejemy zapiekankę. Cała zapiekanka trafia na dwadzieścia minut do piekarnika. Czekam, aż ser się rozpuści, a warzywa zmiękną. Poczekajcie do końca, bo tarta tatin sugeruje to, że powinno się tutaj znaleźć to ciasto.
Mhm.
Więc ciasto francuskie trafi tutaj na górę, ale dopiero wtedy, kiedy warzywa się podpieką. Po ciepłych dwudziestu minutach tarta jeszcze nie gotowa. Kamila, proszę cię, pokrój jeszcze ostatni francuski ser. Morbier.
Mhm.
I proszę, wyłóż go po prostu na zapiekankę. I zobaczcie, te sery też będą fantastycznie sklejały te wszystkie warstwy. A ja zaraz na wierzch w ekspresowym tempie wyłożę ciasto francuskie. Możecie też zrobić wytrawne ciasto kruche po prostu. O tak, genialnie.
Mm, ale pachnie.
Pachnie, te sery francuskie są obłędne.
Tak, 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 sery pachnie.
Dokładnie. Słuchałam twojego podcastu dotyczącego um, ogólnie całej też twojej drogi.
Aha.
Mówiłaś o tym właśnie, jak się przygotowywałaś do tego, żeby zmieniać e, twój głos, jak pracowałaś z głosem, ale też fajnie mówisz o tym, jak zapominamy nadawać kropkę zdaniom w rozmowie.
Eee.
Może przybliż ten temat naszym obserwującym, bo to jest bardzo ciekawe i to jest po prostu niezaprzeczalny fakt.
Kiedy ja prowadzę szkolenia, to wszyscy chcą, oczekują, no bo wiadomo, żyjemy w takim instant świecie, wszyscy oczekują efektów instant, no a to tak trochę nie działa. Poza kropką, to znaczy to jest ćwiczenie, które faktycznie sprawia, że zupełnie inaczej brzmi komunikat. Jest takie nawet zdanie w mediach in audiowizualnych, my mówimy do siebie, no dobrze, no to do kropki, czyli do brzegu, bo kropka brzmi tak. I wszyscy wiedzą, że jest koniec. No więc jeżeli zaczynamy odpowiednio tej kropki używać, to brzmimy tak trochę poważniej, trochę się nagle okazuje, że można mówić niżej. Zobacz, jaka jest różnica, jeżeli ja się na przykład przedstawię i nie będę używała kropki. Dzień dobry, nazywam się Kamila Kalińczak, jestem dziennikarką. To jest intonacja otwarta, charakterystyczna dla pytań, prawda?
Tak.
A jeżeli ja to zamienię na kropkę, czyli intonację zamkniętą. Dzień dobry, nazywam się Kamila Kalińczak, jestem dziennikarką. Jest różnica, co?
Ogromna, dokładnie.
No. No, to są takie właśnie małe zmiany, które można wprowadzić, żeby, no nie wiem, ten komunikat brzmiał lepiej, żeby docierał do słuchaczy, no bo przecież jeżeli już decydujemy się, żeby komuś o czymś opowiadać, no to chcemy być że, mm, słyszalni, prawda? I to słyszalni i rozumiani w, w tym sensie oczywiście słyszalni, więc wydaje mi się, że to faktycznie, jeżeli, jeżeli ktoś mówi do ludzi, to może mu się to przydać.
Tak. Tarta chce być zauważona, więc <laughs> trafia do piekarnika na ostatnie dwadzieścia minut, aby ciasto zrobiło się złociste, rumiane, piękne, doskonałe. Tak to wygląda, proszę pani, tak?
Wygląda super. A zdarzyło ci się kiedyś, żeby ktoś z gości ci powiedział, spróbował i powiedział mm.
Było, że tak nie do końca mu podeszło, ale w sumie nie miał powiedzieć co, więc chyba chciał być uszczypliwy.
A, o, to...
<laughs> Tak, właśnie przejrzyjcie nasze odcinki, to może znajdziecie tego gościa. <laughs> Ale ja też nie o tym. Mamy dla was całą playlistę z przepisami kuchni francuskiej, więc warto się nimi zainspirować. Tartatę. A zrobisz ty to?
Nie, nie.
Nie, no zrobisz to.
I ja się boję, że wyrzucę.
Zrób sobie tak.
A co?
Dasz, przerzucisz tak.
<laughs> No, uwaga.
Ja już to lekko podważę. O, <laughs> Teraz czy nam się to uda? Czekaj.
Jest!
Jaka piękna kam...
Ależ wygląda doskonale.
Patrz, to troszeczkę... No, o, mm, mm.
I te kolory jak się połączyły.
Przepraszam, muszę tego ziemniaczka skosztować, bo on tak spadł.
Mm, ale jak pachnie.
Mm, mm. Troszeczkę soli, bo jeżeli gdzieś tam damy za mało soli, to po prostu dosólcie to sobie.
Mhm.
Bo to co?
I to ma też taką e, formę spiętą, że tak powiem, zwartą, więc możesz normalnie pokroić na, na pastę.
Tak, no bo ser.
No tak.
Gdzie nie... Ale pięknie to wygląda, prawda?
Super wygląda.
Kamila, chciałam ci niezwykle podziękować, bo ty naprawdę <laughs> edukujesz. E... Jesteś wyjątkowa.
Bardzo ci dziękuję i bardzo dziękuję za zaproszenie. Ty sprawiłaś z kolei, że dla mnie jednak ta sytuacja, no niezbyt naturalna, bo ja w kuchni to raczej kawę robię. I to też z ekspresu, <laughs> espresso, że była dla mnie po prostu przyjemnością, więc bardzo się cieszę, będę zaglądać. Państwa też namawiam do zasubskrybowania kanału na YouTubie Kuchni Lidla. Tutaj ciekawe, piękne rzeczy, to jest po prostu piękne, to szkoda to jeść, wiesz?
Kochana, po to gotujemy, żeby celebrować. E, jedzenie też jest formą porozumienia.
Ależ oczywiście, że tak.
E, kochani, żegnamy się z wami i my z Kamilą zajadamy się tą cudowną tartą. Jeszcze raz ci dziękuję.
Ja ci również dziękuję. Och, ziemniaczki. Mm.
Mm, buraczki. Mm. Mm. My wiemy, co tutaj jest dobrego.
Doskonałe.
Bon appetit! <laughs>